Dzień dobry, jest odcinek. Dziś będziemy unboxowywać karty Pokémon. No i no. Otwieram. No i otwieramy. Od razu mówię, że są tu um, oryginalne. Taki V. Taki G X. Taki kolejny G X. Kolejny G X, kolejny. I G X kolejny. I G X kolejny. I V. Już wam mówię nazwy każdych. Pierwszy to Issue. Drugi to Arginti. Kolejny to Mu Movie. Nie, Move. Movie. Takie jest Move. I ostatni to Movie. No, miałem, więc dostałem dwa. Mam dwa. No i dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pa.